Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z nowej serii na tym kanale. Seria pod tytułem Zagrajmy w Horizon Zero Dawn. I chciałbym was poprosić, abyście zostawili subskrypcję, lajka i dzwoneczek. <clears throat> No i zaczynamy.
W dziczy bywa niebezpiecznie. Musisz się mnie trzymać i robić, co mówię.
Wiem.
Wciąż masz zadrapania po wczorajszym upadku. Dlatego najpierw zajmiemy się tym problemem. Weź tę sakiewkę na leki. Pokażę ci, jak ją napełnić. Widzisz tę roślinę? O tam. To zdrowoziele. Zbierz jego owoce do sakwy.
Mamy tutaj do zebrania jakieś owoce.
No dalej, Aloy. Zerwij dobrze. A teraz je zjedz.
Naciśnij górę, aby zwiększyć swoje zdrowie zasobami torby na leki.
Ble.
Mają gorzki smak, ale mogą uratować ci życie. Zawsze miej ze sobą lecznicze owoce, kwiaty i rośliny.
Gdzie jesteśmy?
Ta dolina jest jedynie częścią obręczy Wszechmatki.
Obręczy?
Plemię Nora strzeże tych ziem przed niebezpiecznymi maszynami. Zazwyczaj.
Możecie też ocenić Rosta, czy to dobry człowiek, bo moim zdaniem jest fajny.
W dole rzeki znajdziemy stado maszyn. Tam nauczę cię polować.
Są niebezpieczne?
Wszystkie maszyny są niebezpieczne. Nie można ich lekceważyć. Ale jestem przy tobie. Aloy, zbliża się. Kucnij i chodź za mną w wysoką trawę. Tam. Głowa nisko.
Maluchy.
Nie, Aloy. Te maszyny nazywają się czujki. Jeśli chcesz przeżyć w dziczy, musisz unikać ich spojrzenia. Pokażę ci. Słuchaj uważnie i rób to, co ja. Nie ruszaj się. Niech przejdzie.
Możemy sobie podświetlić ścieżkę jego, gdzie on będzie chodził.
Nie wychylaj się. I chodź za mną przez szlak w tę wysoką trawę.
Tutaj jedynie chodzi tylko w jednym kierunku.
Stój, kolejny. Niech przejdzie. Chodź, w tę stronę. I Wolniej idziesz, tym mniej cię słychać. Pochylona hałasujesz dużo mniej. Zaczekaj. To był ostatni. Ruszamy. Dobra robota. Czujki cię nie wykryły. A teraz chodź. Stado powinno być przed nami.
Kto to?
Nieważne.
Czemu tam jest? Uśmiecha się do nas.
Wracaj na swoje miejsce!
Ty! Gdzie jesteś?
Nieważne. Pochodzi z plemienia, nie możemy gadać.
A może on nie lubi plemienia?
No to jest głupcem. Chodź, poszukajmy stada. Za mną.
Musiałem się wymutować. Niestety na chwilę. To jakieś drzewko.
Tam, widzisz? To są bieguny.
Kolejny.
Ha! Sio!
Czemu je przepędziłeś?
Ach, żeby ci pokazać, jak płochliwe są niektóre maszyny, gdy cię zobaczą. Najlepiej podchodzić po cichu. Nie martw się. Dogonimy je trochę później. Zobaczysz.
Weź przedmiot kamień.
Teraz znajdź kamienie, które zmieszczą ci się w dłoni.
Czemu?
Rób, co mówię, Aloy, i szukaj kamieni. Chcę ci pokazać, jak z nich korzystać. Mogą być. Za mną.
Zbierzmy jeszcze parę. Wszystko zbieramy.
Aloy, chodź. Nie marnuj czasu. Widzisz stado? Dobra, czas trochę porzucać.
Ale kamienie nic nie zrobią maszynom, prawda?
Nie, odwrócą ich uwagę. Zwabią w pułapkę. Tamta czujka o tam. Trzeba ją zdjąć, inaczej stado ucieknie, zanim uda nam się do niego zbliżyć.
Nie rozumiem, jak?
Maszyny rozmawiają ze sobą, Aloy, ale można je uciszyć. Zostań tu na krawędzi. Na mój sygnał. Rzucisz kamienie i ściągniesz do mnie czujkę. Czekaj na mój sygnał.
Chyba musimy rzucać kamieniami. Przytrzymaj i wyceluj kamieniem.
Aloy, rzuć tu obok mnie.
A siebie nie mogę.
Już. Chodź, dziewczyno. Zbierz surowce, to nauczę cię, jak robić strzały.
Bierzemy wszystko.
No dobrze. Zbierz łodygi marszczynu. Rosną tam.
No.
Dobrze. Widzę, że udało ci się zdobyć łodygi marszczynu. Zrób drzewce strzał, a z odłamków metalu groty.
Moment, chilluj. Bezpiecznie tu, aby. Dobra. Przytrzymaj L1. Wytwórz.
Dobrze. Nigdy nie skończą ci się strzały, jeśli znasz się na rzemiośle.
O kurde. Co ja teraz mam robić?
Wypróbujmy te strzały.
O!
Za mną.
Kurde, w końcu się robi ciekawie.
Tutaj. Ukryj się w trawie. Tylko cicho. Czas na twoją pierwszą zdobycz. Biegun. Jedna ze słabszych maszyn, ale nawet słaba maszyna potrafi być groźna. Musisz być ostrożna. Uważnie obserwuj ofiarę. Ma grubą skórę, ale posiada także czułe punkty. Na przykład oko. Widzisz inne.
Musimy zeskanować bieguna.
To nie też podatny.
Zbiornik na grzbiecie. Czy to słaby punkt?
Tak, jak to odgadłaś?
Urządzenie. Pokazało mi.
Ta zabawka? Nie wygłupiaj się. Upoluj tego bieguna. Celuj w oko bądź zbiornik. I przygotuj się, żeby odskoczyć, jak zaszarżuje.
Dobra, lepiej mi.
Trafiony! Nie przestawaj!
Spoko mu.
Trafiony! Nie przestawaj! Biegnie, odskocz!
O cholera! Ty frajerze. Nie!
Strzelaj dalej!
O! Już myślałem, że umrę. Ty frajerze.
Dobrze się dziś spisałaś, ale musisz się wiele nauczyć. Jutro znowu poćwiczymy. Co to było?
Ten chłopiec. Ten, który biega z wojownikami.
Za mną, Aloy, szybko!
Musimy biegnąć teraz? Jakiś płomień zebrałem. Mhm. Zapauzowałem na chwilę. Przypadkowo.
Jestem bezsilny. To kwestia czasu, zanim maszyny go znajdą i poturbują na śmierć. A jak strzelę, to bestie spanikują i go zadepczą.
Ale ja widzę, jak one chodzą.
Przestań zmyślać.
Serio! Prześliznę się!
Zabraniam. Aloy.
Nie wiem, czy mi się nie robię. O, ty frajerze.
Muszę zrobić to cicho i powoli.
Rzućmy kamienia i może ją tam zwabimy.
Nie mogą mnie zobaczyć. Muszę uważać.
Już myślałem, że mnie zauważy.
Muszę zobaczyć ich ścieżki. Prawie jestem.
Ja pierdzielę.
Tam jest. Hej!
Co? Jak?
Za mną.
Nauczyłaś się ich unikać? Jak ty to robisz?
Ale możemy już. Nie wiem, jak z tymi biegunami dziwnymi. Aha, no to jest.
Więc to nie zabawka.
Musiałem godzinę sprawdzić.
Zaraz. Wszechmatko, błogosław. Wam obojgu.
Hej!
Ocaliła mnie. Ja chciałem tylko...
Chłopcze! Zawrzyj usta. To wyrzutki oboje. A ona to bezmatka. Chodź już! Do serca matki. Ty!
Nie powinien z nami rozmawiać. To łamanie zasad. Do domu. Za mną.
Znam drogę. Zawrzyj usta, chłopcze. Zawrzyj usta. Zawrzyj usta, chłopcze. Zawrzyj usta. Idź sobie bez matko!
Teraz mamy opcję wyboru. W kluczowych punktach możesz zdecydować, jak Aloy podejdzie do sytuacji w rozmowie. To od ciebie zależy, w jaki sposób będzie wyrażała swoją osobowość. Jeśli wybierzesz pięść, Aloy przybierze postawę konfrontacji. Aha, no to fajnie sobie przeczytałem. Dobra, to może celuj w głowę. Nie ma go.
Aloy, nie można.
Chyba źle wybrałem.
Dzieci, odsuńcie się. Wracać do zbierania.
Krwawisz. Pokaż mi to. No, stój. Opatrzę.
Czemu? Czemu jestem wyrzutkiem?
Aloy, nie pora na to.
Kto był moją mamą?
Aloy, przecież ci mówiłem. To wiedza nie dla nas. Byłaś noworodkiem, gdy przyniosły cię matrony.
Czyli matrony. One wiedzą?
<clears throat> To nie takie proste.
Czy wiedzą?
Aloy, nie możemy.
Jak zrobić, żeby mi powiedziały?
Matrony? Być może jest sposób.
No to powiedz!
To niebezpieczne.
Jak?
Wymaga lat szkolenia.
Mam to w nosie! Jak to zrobić? Powiedz mi!
To próba. Obrzęd przejścia jest co roku. Ci, którzy ją przejdą, zostają wojownikami, a zwycięzca może prosić o nagrodę.
Nagrodę?
Tak, cokolwiek tylko zechce.
Zrobię to! Wszystko jedno jak. Zwyciężę w próbie.
Dobrze. No to zacznijmy więc. Szkolenie jest ciężkie i potrwa wiele lat.
Zacząć trening? Tak. Chodź!
Ale fajne przejście. Z młodości do pełnoletności jakby.
Rost! Rost! Rost!
Gdzie on jest? 2 dni przed próbą, a on idzie sobie gdzieś beze mnie? Nie zrobiłby czegoś takiego.
Jakiś nowy poziom, możemy jakieś umiejętności. Tropicielka, wojowniczka, karmicielka, podróżniczka. Trafienie krytyczne. Chyba pójdziemy sobie w trafienie krytyczne. To jest jedno. Drugie to jest chyba skupienie. No i jeszcze jedno to możemy dać na przykład refleks łowcy. Czas biegnie wolniej, gdy celujesz podczas skoku lub ześlizgu. Możemy to dać. Dobra.
Mamy tu jeszcze jakieś inne jakieś notes, katalog maszyn. No to na razie mamy tą czujkę tylko i ten biegun dziwny. To fajnie. Kolekcje to nie mamy nic. Zapisy dźwiękowe. Czas gry 40 minut i no 41 minut. Więc bardzo fajnie. Ekwipunek umiejętności. Broń. Zbiory, modyfikacje, surowce. No i bardzo fajnie. Tutaj mamy jakby tą pałę. Wow! Spada. A pierdziele. To nice. Tutaj mamy jeszcze ognisko, żeby zapisać gierkę. Więc ja myślę, że będę już kończył ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się już w kolejnym. Cześć!